Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pokemon Let's Go Pikachu. W odcinku 41, którym to udamy się na stadion miasta Safron. No i tak, co my tu mamy jeszcze w mojej drużynie? Mają się poksy w miarę dobrze, więc myślę, że jakoś damy radę. De facto mam, czy trenuję, dwa Pokemon, które są dosyć podatne na ataki Pokemonów psychicznych, jakie będą nas spotykały na tym stadionie, ale myślę, że sobie jakoś dam radę. W sumie Arcanine byłby niezłym wyborem, tylko on ma już chyba level 47. Tak, bla, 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 nie tu. Taka Pokemon Box, o tu. No i tak, który on ma, tak, 47 level, więc walki nim <laughs> mogą być, znaczy no, przebije po prostu levelem drużynę. Ale dobra, co ja tu będę dużo mówić, co ja będę tutaj tracił czas na gadanie. Chodźmy na stadion. No i stadion Safron charakteryzuje się tym, że jest właśnie w takim oto pięknym miejskim stylu. Jest i widownia, są i też teleporty. Joju, przy czempionie. Zaskakują cię te wszystkie światła tutaj. No cóż, stadion Safron jest największym w Kanto. No i też jest nie lada wyzwaniem. Tak więc byś potrzebował chociaż jednego Pokemona, który jest na chociażby poziomie 45, jeśli chcesz mieć tutaj jakieś szanse, więc czy masz jednego? Pokaż mi chociaż jednego, który ma ten poziom. Spoko. Nie ma problemu. Masz chociaż jednego na 45. Czemu to jest takie wymaganie? W takim razie leci spotkać się z liderką Sabriną. No okej, tak więc lecimy. Dobra, oczywiście najchętniej ja to pokonał oczywiście wszystkich trenerów. No ja troszkę ich będzie. I tu na przykład mam też chyba do czynienia z nowym w ogóle rodzajem trenera. Boisz się osób, które używają niewidzialnych psychicznych mocy? Czy się boję? Raczej nie szczególnie. Dobra, więc walczymy z psychikiem właśnie nowym rodzajem trenera Joan. Czy psychik? Nie wiem, czy to jest ten płci męskiej czy żeńskiej, nieważne. Walczmy. Dobra, Slowbro. Który to ma levele tak swoją drogą? 41. Uuu. No to zapowiada się wyzwanie. Dobra, więc Slowbro. W sumie jest chyba też nowy Pokemon, jest to wyższa forma Slowpoke'a. Pokemon wodno-psychiczny, który charakteryzuje się nieprzeciętną defensywą, jednak spec defensywa, no nie jest jego najwyższym atutem. Dobra, kolejny raz Thunderbolts. I załatwiony. Dobra, 1000 punktów expa. O, coś czuję, że tutaj się do expie, no ale i on zadziałał. Przecież go pokonałem. Ach, bo ma jeszcze Kadabrę. Okej, dobra, do walki z Kadabrą zaryzykuję wyślenie Nidokinga. Mam nadzieję, że trafię Horn Drillem, bo jakbym nie trafił, to będzie bida.
Dobra, i Kadabra. Mam nadzieję, że mam jakiś awakening. Sobie też Nidokingowi niedużo brakuje do zdobycia poziomu, więc... Uuu, to jest szybsze. Na szczęście już na Nightshade. Dobra, Drill Run powinien załatwić sprawę. Dokładnie. Kurde, jakby użył Psychic czy czegoś takiego, to naprawdę byłoby słabo. Ale dobra, jakoś się udało. Dobra, Ammonite zgarnia level, Cubone pewnie też. A jednak nie, jednak nie rosną tak równo. Nigdy tego nie przewidziałem. To jest chyba chłopak. No dobra, w każdym bądź razie. Torba. I czy mam jakiś Awakening? Medicine. O, mam dwie sztuki. Dobra, więc przydało się. Niebezpieczne ziewnięcie, tak jak mówiłem w poksach, niejednokrotnie ziewnięcie nawet jest niebezpieczne. Dobra, gdzie mnie przeniesie? Z powrotem chyba tutaj, gdzie to wszystko się zaczęło. Okej. Więc musimy jednak się wrócić i pójść tu. Okej, teraz nas wyniosło gdzieś dalej. No więc zobaczmy, dokąd wyniesie nas ten teleport. Do tej oto trenerki. Ciekawe, co ona ma. Sabrina jest młodsza niż ja, jednak zasługuje na mój szacunek. Ciekawe, czym sobie na niego zasłużyła. Niedługo się dowiemy. Dobra, więc Ace Trainerka Amanda chce mi się bić i ma jednego poksa, jakim jest Jynx. O nie, <laughs> o nie. Z Jynxem Dragonair sobie może nie poradzić, gdyż jest to Pokemon lodowy. Czyli bardzo niebezpieczny dla smoka. A co powinienem wysłać? Zaryzykuję, wyślę Starmie, gdyż ewentualne ataki lodowe, jak i zarówno psychiczne będą na mnie nieefektywne. To jest myśl. Dobra, co robi Jynx? Lovely Kiss. Jest to jeden z niewielu ruchów, który usypia i on z tego co pamiętam chyba wyższą szansę na trafienie niż hipnoza, więc jest w sumie całkiem niezłym ruchem. No tego niestety będziemy musieli przespać parę tur. Dobra, a Jynx robi co? Psychic. Jak mi obniży to specdef, to będzie nie za ciekawie. Dobra, na razie jeszcze nie obniżyło, więc jest luz. Dobra, Starmie śpi dalej. Kolejny Psychic. Dobra, spróbuję użyć może teraz dla odmiany Recover. Dobra, Starmie budzi się i leczy się. Dobra, a ja znowu oczywiście oberwę. Mam nadzieję, że nie trafi kolejnym Lovely Kissem, bo to byłoby trochę słabe już. No chyba, że Scald poparzy, no to jakoś to będzie wyglądało.
Ale skok levelowy jest naprawdę drastyczny. O, poparzonko, super. I ponownie Lovely Kiss. No, coś czuję, że ten meczek troszkę się przeciągnie. Dobra, przynajmniej jest poparzenie, więc Jinx będzie stopniowo tracić HP. Taki tego plus. Dobra, Starmie śpi dalej. Ponownie Psychic. Już chyba czwarty? Dobra. Musimy się podleczyć. I tak w sumie bezpośredni atak w tym momencie nie miałby jakiegoś większego sensu z tego względu, że i tak jestem szybszy od Starmie jest szybszy od Jinxa. Cios krytyczny, niebezpieczny, <laughs> jeszcze minus spec def, o nie. O nie, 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 to źle wygląda. A więc teraz musiałbym uderzyć. Starmie, budź się. Dobrze. O, o. Mamy problem. Żyje? Nie. Kurde. Jinx rozwalił mi Starmie. Ja się rozwaliła, bo Jinx jest też Pokemonem, który jest zawsze samiczką. Tak, ale no cóż. Po prostu nienawidzę przegrywać. A ja musiałem poświęcić Starmie. No gdyby nie to ten kryt z obniżeniem specdefa, co było naprawdę totalnym fartem, to jakoś trochę lepiej by to było. No dobrze, no to co? Medicine, Revive, Starmie. Starmie musi mieć dużo HP, bo Starmie jest akurat Poksem, który jest dość kluczowy na tym stadionie. Ze względu na swoje odporności na typ psychiczny. Dobra, przyszedłem chyba stamtąd, więc... Aha, dobra. Wiem, co chciałem zrobić. Chciałem przejść po prostu wszystkimi portalami, tak żeby ogarnąć wszystkich trenerów, tylko z którego ja przyszedłem teraz pytanie, nie pamiętam. Tak, są aż 4 możliwości. No właśnie z tamtego, tak czułem. Tak czułem, że jak zawsze mówi, że nie pamiętam, z którego przyszedłem, to pewnie z tego. <laughs> Dobra, chodźmy dalej. Dobra, tu mamy kolejną trenerkę. Wyczuwam duchy, musisz być zagubionym trenerem. Na ile zagubionym, to nie wiem, ale dobra. Walczmy więc z kolejną trenerką Stancy i Haunter. Z Haunterem powinien sobie poradzić bez większego problemu. Aczkolwiek no, bez obrażeń się nie obejdzie. Dobra, no to Dragon Pulse. Wow, to jest szybsze ode mnie. I atakuje całkiem ostro. Dobra. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Dobra, Thunderbolt. Kolejny Dark Pulse.
No właśnie, dlatego Dark Pulse jest tak niebezpieczny, może potknąć. No właśnie, znowu. Właść tu i tu. Dobra, Pikachu musi ratować sytuację. Dobra, może być Floaty Fall. Okej, dobra. Udaje mi się rozwalić Hauntera. Dobra, Pikachu zgarnia level. Za niego chyba wstawię Arcanine. Arcanine tu już mógłby sporo zdziałać. Dobra, Cubone level up, no i kolejny będzie kolejny Haunter. Dobra, tu już wstawimy do Kinga. Z tego względu, że ma Drill Run, który będzie dobry na Haunterze. No to Drill Run. Dobra, udało nam się rozgromić trenerkę. No ale ten podwójny flinch, naprawdę on strasznie pokrzyżował naszą sytuację. Zagubiony i jaki silny. Czyli tak można podsumować naszą osobę. No dobra, no to co? Muszę zrobić zmianę. Wezmę do walki Starmie. Starmie jest tutaj dobrym wyborem. Dobra, chodźmy dalej. Tutaj już byłem. Tutaj też. Dobra, metodą prób i błędów zawsze można ten gym przejść. No okej, czyli lądujemy na kolejnej oddalonej wieżyczce. Nie wiem, czy to jest okrojona liczba tych teleportów, bo zdaje mi się, że wcześniej było ich trochę więcej. No dobra, kolejny trener. Sabrina jest młoda, ale jest bardzo utalentowaną liderką. Ale nie dotrzesz, nie pozwolę, byś do niej tak od tak dotarł. Nie wątpię. No dobra, w każdym bądź razie kolejny trener Cameron z dwoma poksami chcemy się bić i pierwszym z nich jest Kadabra.
Jest szansa, że Starmie będzie szybszy. Chociaż niejednokrotnie gra pokazywała, że jest inaczej. Dobra, Scald. Trochę wzięło. Uuu, <laughs> Light Screen. Serio? Dobra, to krzyżuje moje plany i to mega mocno. Bo teraz nawet nie będę tym Scaldem w stanie ubić Kadabry, a Kadabra Psychic. Dobrze, że nie Recover, bo też może go poznać. No dobrze, no to na dobitkę Thunderbolts. Dobra, rozgramiamy Kadabrę. I co dalej? Kolejny Kadabrę. Wiemy, że ma Psychic, więc Nidokinga wysłać nie mogę. No cóż, muszę się bić dalej Starmie. No ten Light Screen tutaj namieszał grubo. Właśnie problem mojej drużyny to też to, że nie mam dobrej kontry na typ psychiczny. Znaczy mam Arcanine'a, ale nie w tej chwili. Dobra, czyli tak, kolejny Scald i chyba jeszcze O, poparzonko, dobra, to mi trochę ułatwi sprawę. Użyłem Recover. Tak, nie obniżył mi spec defa, więc będę mógł go użyć. Dobra, Light Screen stracił swój efekt, więc jest szansa, że jeszcze raz go użyję. Kurde, nie to! Dobra, wymiana psychików. No dobra, uda nam się rozwalić Kadabrę. Dobra, Nidoking zgarnął poziom, fajno. Oj, pokonany. No dobra, czyli tak, wygraliśmy walkę z kolejnym trenerem. Pytanie teraz, co mógłbym wziąć do drużyny? Czy level ma Prime tak swoją drogą? Lech, nie tu. Też 47. Dobra, ale wezmę sobie zamiast Nidokinga Arcanine'a. On mi się przyda. Jest przyszedłem raczej stamtąd, więc zobaczmy, gdzie dojdziemy tym teleportem. Dobra, do trenerki obok. Spoko. I ty, i ja, nasz Pokemon powinien zawalczyć. I pewnie tak będzie. Dobra, więc ja pamiętam, co znaczyło to channeler. Medium, o właśnie. Medium, kolejny medium, chce mi się bić. Dobra, Counter Starmie. Jedyne, co mi może zaszkodzić, to tak naprawdę Sucker Punch, który na szczęście nie wszedł.
Dobra. Zwalamy Hauntera, no i jeszcze dwa. Zapewne Hauntery. Bo media mają tylko duchy. A że w tej grze jest tylko jeden, w sensie jedna linia ewolucyjna duchów, no to... A że Gengarów też za bardzo nikt nie ma, to tak będzie, nie? Czy trzeci Haunter. Dokładnie. Dobra, no to trzeci Psychic. Żaden nie ma Sucker Punch? O, ten ma. Dobra, ale żyje, jest ok. No dobra, no to pokonaliśmy błyskawicznie terkę. Dobra, Omite powoli, ale do przodu, próbuję poznać Protect. Czy to mi się przyda? Pewnie bardziej niż Leer. Dobra, i mamy Prota. I potem wszystkim przegrałam. Te. Dobra, no to chodźmy dalej. No, do kolejnego trenera. Tylko tak, a propos mojej drużyny. Teraz do walki. Co ja mam wysłać? Może jakieś leki znowu by się przydały, znowu jakieś potiony. Dobra, co my tu mamy? O, mam hiperpotionów trochę. Więc może po prostu użyję dwóch i tyle. I znów wstawię Dragonaira na front. Tak zrobimy. Stadion Safron jest znany ze swoich psychicznych treningów. Chcę zobaczyć Sabrinę, czyż nie? Haha, wiadomo. No wiadomo, wiadomo. Więc w sumie powoli można by się do niej dostać, bo już odcinek mi się chyba przeciąga. Dobra, więc Psychic Preston chce mi się bić i wysyła walki Hypno. Czy Hypno jest jakiś szczególnie bezpieczny? Wiem, że jest wytrzymały. A czyli może jakoś zaszkodzić. <laughs> Jakoś na pewno. Dragonairowi nie trudno jest zaszkodzić. Takie są fakty. Dobra, Dragon Pulse. Ile to weźmie? No, niewiele. Hipnoza, dobra, nie trafiona. Zobaczymy, czy Dragon Rage weźmie więcej. Bo to jakby nie było, przebija się przez defensywy, uderzając dokładnie za 40 HP. No, więcej to nie wzięło. No i hipnoza. Fajny odgłos tutaj ma swoją drogą. Dobra, trzeba się ratować. Let's Tommy. Nie wiem, czy on nie chciałby przypadkiem użyć jakiegoś Dream Eatera. Jest to wysoce prawdopodobne.
Hehehe, <laughs> oczywiście, że tak. No dobra, to z mojej strony Scald. I pochybnąłem. Pięknie rozgryzłem taktykę Telera. Dobra, level 47 dla Dragonaira. Jeszcze tylko 8 poziomów do ewolucji. Pięknie skomentowana walka. Dobra, no to teraz tak, w torbę i znowu Awakening. Dobra, i Awakeningi już się skończyły, więc teraz pozostaje nam chyba przejść tylko dalej. Chyba już pokonałem wszystkich terenów tak naprawdę. Tak więc pozostaje nam tylko do pokonania liderka Sabrina. Tak więc na tym pięknym miejsko-sceneryjnym gymie z Sabriną się zmierzymy. A więc przyszedłeś. Miałem wizję, że przyjdziesz. Mam psychiczne moce od kiedy byłem dzieckiem. Zaczęłam tak sobie wyginać łyżeczki, potem tak, żeby miały nienaturalny kształt. Nie lubię walczyć, ale jeśli tego chcesz, to pokaż mi swoje moce. No okej, mogłem tu nadać troszkę dramatyzmu do tej kwestii, ale... Dobra, walczmy więc z Sabriną, która wysłała do walki Mr. Mime'a, o nie! Czyli możliwie najgorszy starter, Mr. Mime jest typu baśniowego też. Dobra, więc Dragonair ma tutaj przerąbane. No dobrze, co ja powinienem wysłać do walki? Spróbuję wysłać Pikachu. Mr. Mime nie wykluczony, że będzie chciał użyć jakiegoś light screena czy czegoś w ten deseń, więc to może trochę być kłopotliwe. Reflect, o. Dobra, Reflecta jeszcze zdzierżę. No to z mojej strony potężny Thunderbolt, który zabrał niecałą połówkę. No a ten w końcu light screen. <laughs> No te. Dobra, zarówno light screen, jak i Reflect, no troszeczkę będą przeszkadzały. Nawet troszkę bardzo. No i oczywiście Sabrina jako liderka też nie będzie szczędziła leków, no niestety. Dobra, mój Thunderbolt robi tak na dobrą sprawę tyle co nic. A Psychic prawie wykańcza Pikachu. No sytuacja nie wygląda za dobrze. Nie wiem, wstawię Cubone'a, żeby po prostu było co wykończyć. Trudno, ktoś musi się poświęcić.
Leć, Cubone! Dobra, Psychic Cubona, który oczywiście, no zmiecie go, no był bliski levela, no ale trudno. Dobra. Reflect stracił swój efekt, pięknie. Dobra, teraz Arcanine ma wolne wejście. Właśnie to chciałem zrobić. To jest Arcanine, który będzie miażdżył przeciwników. Dobra, Crunch. Dobra, wystarczył. Nie był super efektywny, bo właśnie typ baśniowy. Gdzieś tam z tyłu Mr. Mima był. Dobra, i kolejny. O, Light Screen też stracił swój efekt, będzie Slowbro. Dobra, na Slowbro wyślę może Dragonaira. Ma w końcu Thunderbolta, nie? <laughs> Tylko ciekawe, czy on ma Ice Beam. Może go poznać de facto. Dobra, więc kontra Slowbro. Thunderbolt. No, pięknie walnęło. A Slowbro. O, to był crit. Yawn. Yawn może być trochę kłopotliwy, ale dobra. Ważne, żeby rozwalić Slowbro Dragonairem. Niech ma swój udział. Wystarczy, wystarczy, starczył. Dobrze. Slowbro padł. No niestety Dragonair idzie spać. Dobra, jakoś to przeżyjemy. Dobra, i kolejnym poksem będzie Jynx. No to jak Jynx, no to tutaj Arcanine. Zdecydowanie. Arcanine ma ruchy dobre za oba typy Jynxa, zarówno jak psychiczny i lodowy. Dobra, tylko pytanie. Crunch, Flare Blitz, Crunch. Dobra, użyjmy Cruncha, nie chcę ryzykować zbyt dużej straty HP. Jest szansa, że wystarczy. Także jest spoko. Arcanine jednak robi furorę na gymie. Dobra, i ostatni poks Alakazam. Z grubej rury. Ostatnia forma Abry. Level 4-4. Powinien być mimo wszystko szybszy. I Crunch oczywiście wystarcza. Także z liderką poszło nam mimo trudnego początku całkiem spoko. Pamiętam, że w oryginalnych grach chyba jeszcze miała Venomota, co było trochę dziwne. To szok! Albo ta przegrana jest szokująca. Jednak przegrana to przegrana. No cóż. Przyznaję, że niewystarczająco dużo przyłożyłam się, by wygrać. W każdym bądź razie swym zwycięstwem zasłużyłeś na odznakę marsz, cokolwiek to jest.
Dobra. Dzięki tej odznace twoje poksy będą posłuszne ci nawet do poziomu 70. Również z tymi, które otrzymałeś od inherytorów. A, zaczekaj, weź też TM. Jesteśmy TM z ruchem Calm Mind, który podwyższa Spec Defense i Spec Attack. Dokładnie. Tak więc psychiczne moce ma tylko niewielu. Każde psychiczne moce... A mówi się, że psychiczne moce ma niewielu. Tak naprawdę każdy ma psychiczne moce, tylko ludzie sobie nie zdają z tego sprawy. Ciekawe. No dobrze. Więc tak, no to by było na tyle, jeśli chodzi o ten stadion. Psychiczne moce, he? Człowieku. Miałem taki rodzaj mocy, a jednak, no cóż, kiedyś tam. <laughs> Ale nikt o tym nie wie. No dobra, no to by było na tyle. Co tam Pikachu? Pikachu chce wejść w interakcję, no tak, cieszę się ze zdobytej odznaki. Haha, dokładnie. Również się cieszymy, no i myślę, że też w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, to będzie już powoli wszystko, tak więc jeszcze udam się tylko do centrum Pokemon, żeby się podleczyć. No i pozostaje nam udać się już tylko po siódmą odznakę. Siódmą odznakę, która kryć się będzie na wyspie Cinnabar, do której dostać się nie będzie łatwo, bo będziemy musieli przedostać się tam z miasta Fuchsia. A czekać nas będzie wodna ścieżka, która do przejścia nie będzie łatwa. Będą nas czekać też morskie jaskinie, które do przejścia będą jeszcze trudniejsze. Także szykuje się sporo na przyszłe odcinki. No dobra, no to żeby już jeszcze maksymalnie wykorzystać czas dzisiejszego odcinka, polećmy jeszcze właśnie do Fuchsi, skąd ruszymy dalej. Dobra. <laughs> Tak, Pikachu przymila się do kamery. No dobra, no to użyjmy Skydash. W zasadzie mamy już prawie wszystkie techniki. Czegoś mi brakuje. A, wiem czego i to ogarniemy, ale już w odcinku myślę następnym. Dzisiejszy, moi drodzy, to już będzie wszystko, więc ja z wami żegnam i do usłyszonka w kolejnym filmie z serii Pokemon Let's Go Pikachu, w którym tak nam widzieliście dobrze był zespół R, którym zajmiemy się w kolejnym filmie. Tak więc dzisiejszy film to będzie wszystko, ja z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku serii. To cześć!